Witajcie moi Spartanie, z tej strony Spartan trzysta sześćdziesiąt, a to jest unboxing trzech pakietów w grze Hearthstone. Bez względnego gadania, pierwszy pakiet. Ta, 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 tam. Dobra, pięć kart. Nic. Ukrycie. Nic ciekawego. Ukrycie. Wiesz jedno, szarża lub plus dwa zdrowia lub prowokacji oraz prowokację. Sekret. Gdy twój przeciwnik zagra stronnika, zadaj mu cztery punkty obrażeń. Rzadka karta. Zmniejsz wytrzymałość broni przeciwnika o jeden. Uważam, że takie słabe. Drugi pakiet. Nic. Otrzymuj jeden punkt ataku za każdego, za każdy punkt ataku twojej broni. Rzadka karta. Zadaj cztery punkty obrażeń, jeśli masz dwanaście punktów zdrowia lub mniej, zamiast tego zadaj trzy, sześć punktów obrażeń. No fajne na wykończenie przeciwnika, to już omawiałem. Szał, czyli jak go uderzymy, to będziemy mieć plus trzy do ataku. I rzadka karta. Zadaj pięć punktów obrażeń stronnikowi oraz dwóm, pu-, dwa punkty obrażeń jego sąsiadom. No troszkę lepsze to było. Bum. Nic. Daj przyjaznemu stronnikowi boską tarczę. No, normalne. Strażniczka światłości. O, to jest zarąbista karta. Otrzymuje plus dwa do ataku za każ-, do ataku za każdym razem, gdy, jakiś posta-, gdy jakaś postać zostanie uzdrowiona. Boska tarcza. Mm, sekret. Gdy twój bohater zostanie zaatakowany, otrzymuje osiem punktów pancerza. I no, wierny topór. Przeciążenie jeden. No powiem, że karty średnie. Dobra, idziemy je wymienić. Chyba no, pięć było tylko. Dobra. Z tej strony był Spartan trzysta sześćdziesiąt. Jeśli podobał Ci się film, zostaw, zostaw łapkę w górę i komentarz dla statystyk. Do zobaczenia.